Dzień dobry, nazywam się Stefania, to jest mój mąż Andrzej.
Mam na imię Oliwia Serkowska i mam 15 lat.
Mam na imię Maria, jestem mieszkanką Boguszowic.
Nazywam się Rafał Augustyński, pochodzę z Boguszowic.
Nazywam się Damian Świtała, jestem stąd z Boguszowic.
Stowarzyszenie 17 kojarzy się mi z jakimś takim bajkowym stowarzyszeniem, które spełnia marzenia, które bardzo pomaga ludziom.
Wozimy dzieciaki na motocyklach, nie zabraknie nas tak długo, jak będzie 17, my też będziemy.
Chodzę na warsztaty teatralne, super się bawimy, wszyscy się fajnie dogadujemy.
Emeryci to wszystko wiedzą, tylko nikt nie chce ich słuchać. A u nas w klubie 17 można sobie fajnie pogadać. Jest miło i sympatycznie, można też się zrealizować.
17 już urodziny okrągłe. Ta radość tych dzieci, nie? Mnie to cieszy. No, jak z rodziną, nie?
17 to małe dzieci, 17 to młodzież, 17 to osoby dorosłe, 17 to seniorzy, 17 to cudzoziemcy, ale 17 to również my, zarząd stowarzyszenia.
Mariusz,
Grzegorz, Kamil i Tomek.
Angelika,
Dziękujemy.